Siema widzowie i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w tym filmie zrobiłem predykcję, jakie moim zdaniem będzie 10 najlepszych postaci w tej mecie. Jeżeli taki odcinek się wam spodoba, możecie zostawić suba, łapkę w górę, dzwona i również możecie wbić na serwer Discord. No i chcę na początku naprawdę to po prostu zaznaczyć, że to są predykcje, nie jestem pewny do tego, co mówię, ponieważ update, no nie wiem, dodali ten update jakoś 2 dni temu, balans jeszcze nie jest przetestowany. Więc po prostu ciężko ocenić, jak dokładnie wygląda meta, a więc dlatego po prostu mówię, że tak trochę będę zgadywał. Bo jest sporo takich postaci, no nowych po prostu zbuffowanych albo znerfionych, które nie jestem pewny, jak będą wyglądały. Nie jestem pewny Mortisa z hyperką, Asha z buffem na drugi gadżet, Poco z hyperką i też Tarę z hyperką. Jest też kilka bardzo dobrych postaci, które się nie dostały w tej liście do top 10. Jedną z nich jest Byron, no Byron nie dostał, co mnie trochę dziwi, żadnych nerfów, no a wiecie, jakim on dobrym jest supportem. Podobnie jak Berry, tylko że Berry dostał jednego nerfa niezbyt dużego, więc on nadal będzie bardzo dobry. Kit po nerfie na drugi gadżet już nie będzie aż taki OP, ale nadal będzie bardzo dobrą postacią. Amber, która dostała nerf na drugi gadżet i tak nadal będzie bardzo spoko, ponieważ jej pierwszy gadżet i tak jest mega dobry, a ten drugi gadżet i nadal będzie moim zdaniem bardzo spoko. Nita, która jeszcze nie dostała, co mnie trochę dziwi, żadnego nerfa na jej hyperkę. I jako ostatnią postać wybrałem też Lily, aby tak po prostu coś o niej powiedzieć, no bo wiecie, jak dobry jest ten gadżet. No i rework, jaki dostała ta postać. I też weź się pod uwagę, że to top 10 ogólnie kolejność nie jest jakoś super ważna, jest ona po prostu, tak jak mówię, trochę takim zgadywaniem, ale skoro to wszystko mamy z głowy, myślę, że na 10. miejscu będzie Gale, w ogóle tak od razu zmienię tego skina, bo mnie już on trochę nudzi. No i co? U Gale'a naprawili całkowicie ten damage ulta, ponieważ wiecie, ult Gale'a robił tak, że prawie zawsze robił tam 2400 damage'a, a czasami się zdarzało, że robił albo 1200, albo 3600. Ale naprawili to, aby zawsze po prostu było tyle samo damage'a, czyli oryginalnie miało to być 1200, ale też po prostu zbuffowali ogólnie damage tego ulta, chyba dodali tam 400 damage'a, czyli teraz łącznie to zadaje, z tego co pamiętam, 1640 ogólnie i tak Gale jako postać nadal będzie bardzo spoko kontrolerem, zwłaszcza że teraz sporo tanków jest w mecie, na przykład właśnie Frank, Buster z poprzedniej mety, ale też prawdopodobnie Daryl, więc Gale nadal będzie dobry. Na 9. miejscu mamy Barleya, trochę mnie dziwi, że nie dostał on ani jednego nerfa na jego hyperkę albo po prostu na jego drugi gadżet z leczeniem, no bo po prostu Barley to jest teraz bardzo spoko postać pod kontrolę, myślę, że nadal to tak zostanie. Jak w poprzednim mecie tak mu się udawało, no to w tej prawdopodobnie będzie podobnie, po prostu mechanika Barleya, po prostu tak jak można nim grać, jest bardzo broken w danych sytuacjach i przez to będzie on nadal mega dobry. Aha, jak coś nie będzie brany pod uwagę Mo w tym materiale, bo po prostu za mało wiem o nim, aby w ogóle coś o nim powiedzieć. Jedna z dla mnie personalnie bardziej szokujących pozycji to jest Surge na 8. miejscu. Po prostu ta hyperka do Surge'a naprawdę mu bardzo pomogła. No i też to, że Daryl doszedł do mety, też bardzo pomoże tej postaci. Ta hyperka jest naprawdę lepsza, niż się spodziewałem w danych sytuacjach. Po prostu ona może zagwarantować nawet nie jednego, ale dwa kile, bo po prostu tak łatwo się wtedy robi kile i ogólnie zabija.
No i no wiecie, jak działa ta hyperka, po prostu dodaje ci range'a i to bardzo sporo range'a i też po prostu twoje pociski zawsze się tak odbijają, no odbijają, w sensie, że robią się na te mniejsze pociski, co jest bardzo OP mechaniką, no i no tak jak już powiedziałem, Surge jest bardzo dobry po prostu na kontrowanie obecnej mety. Na siódmym miejscu mamy Bustera, chociaż on dostał jednego nerfanego HP, to wydaje mi się, że i tak on będzie lepszą postacią niż wcześniej, ponieważ po prostu, no, niektóre też postaci, które go kontrowały to bardzo dobrze, to dostały nerfy, między innymi właśnie Gale i Clancy i też w sumie Meg, chociaż trudno powiedzieć, czy Meg kontrowała Bustera, po prostu zależy od sytuacji. I no też Nita nie jest aż taka dobra jak wcześniej, która kontrowała Bustera, więc po prostu to mu pomaga. I tak w poprzednim mecie Buster był bardzo dobry, ale teraz po prostu przez to, że jego kontry dostały te nerfy, no to będzie on jeszcze lepszy. Moim zdaniem przynajmniej, zobaczymy, jak to będzie. Na szóstym miejscu mamy Franka, nie jestem pewny, czy on nadal będzie aż tak bardzo broken, raczej nie będzie tak mega broken, zwłaszcza dlatego, że dostał nerfa na drugi gadżet, który będzie potężny, chociaż i tak wydaje mi się, że Frank nadal pozostanie jedną z najlepszych postaci w grze, no bo po prostu, no jego mechanika jest taka dobra, jego hyperka jest taka dobra, moim zdaniem nadal hyperka Franka to jest najlepsza hyperka w grze. Lekko mnie zdziwiło nawet, że ta hyperka nie dostała żadnego nerfa, nie wiem w sumie, w jaki sposób by mogli to najlepiej znerfić, chyba po prostu na to, jak szybko się ładuje, ale no, naprawdę Frank myślę, że nadal pozostanie bardzo dobrą postacią. W sumie też taki sam argument co do właśnie Bustera, że takie postacie Gale, Amber i Meg i Clancy podostawały nerfy, które wszystkie były bardzo spoko postaciami przeciwko Frankowi. Przeciwko Franka. Tak? Dobra, nie wiem. Zapomniałem polskiego. Na piątym miejscu mamy Meg, po prostu wydaje mi się, że ten nerf na damage, który ona dostała, to nie wystarczy. Powinna ona moim zdaniem dostać jeszcze nerfa powiedzmy na damage drugiego Star Powera. Nie wiem, i może na leczenie pierwszego gadżetu. Myślę, że jakby te dwie rzeczy dostały jakieś nerfy, to ta postać byłaby już trochę bardziej zbalansowana, bo tak to wiecie, nadal Meg ma mega i to mega dużo damage'a po prostu. Ciężko to naprawdę cokolwiek Meg na to zrobić, jeżeli nie ma się odpowiednich postaci. No i po prostu, no na pewno Meg nadal będzie bardzo spoko postacią. Też z tego powodu, że właśnie Frank, Buster, no i teraz Darryl będą wszyscy w mecie, no to po prostu Meg będzie też łatwo na nich grać, no bo jest ona kontrol na całą tą trójkę, ale też można powiedzieć, że ona jest kontrol na inne postaci, takie jak Lily oraz Kit, które też są wszystkie naprawdę bardzo spoko. Może jakieś osoby dostaną déjà vu, ale na czwarte miejsce daję Larry'ego i Lawriego. Ogólnie po prostu ta postać jest taka broken i to jest takie śmieszne. Od momentu, w którym dodali Larry'ego, to ta postać dostała chyba 13 nerfów i 0 buffów i w tej mecie wydaje mi się, że będzie to top 5 postać, po prostu dlatego, że inne z poprzedniej mety top 5 postacie podostawały nerfy i poszły no poza top 5, właśnie między innymi taki Frank albo Gale. No i co? No po prostu no trochę Trochę jest to zabawne, jak długo ta postać jest w stanie żyć, ale wiecie, ogólnie Larry jest kontrą na między innymi po prostu inne trawery i nawet na tanki czasami, nawet na takie Surge, Gale, po prostu w zależności, czy się nafidują, czy nie. Larry może być tak naprawdę kontrą na wszystko, tylko po prostu zależy, czy oponenci się nafidują, no i oczywiście zależy od tego, jaka jest mapa. Na trzecim miejscu mamy Chestera, moim zdaniem właśnie z poprzedniej mety 105 postaci. Ja tam dałem, z tego co pamiętam, Gale'a, Chestera, Franka, Meg oraz chyba Clancy'ego. To właśnie Chester to jest jedyna postać z tej piątki, która nie dostała ani jednego nerfa, co mnie trochę dziwi. Mógł on dostać jakiegoś nerfa, nie wiem, może na jego drugi gadżet, bo po prostu jeden ten buff na właśnie amunicję jest po prostu dużo lepszy niż inne buffy. Ale no, po prostu Chester nadal będzie mega spoko postacią, no bo tak jak mówię, już nie pierwszy raz Frank, Buster i Daryl będą teraz w mecie, co po prostu pomaga Chesterowi, ale też taki na przykład Surge w mecie jest bardzo spoko moim zdaniem dla Chestera. Na drugim miejscu mamy Clancy'ego, zastanawiałem się, czy dać go w sumie po raz kolejny na pierwsze miejsce, czy na drugie. Dostał on chyba 3 nerfy, ale to po prostu za mało jak na taką postać, po prostu on powinien dostać bardzo spore nerfy na to, jak po prostu się ładuje jego ten maksymalny ult. Nie ult, tylko, no wiecie, ten poziom. No i po raz kolejny użyję tego samego argumentu, Buster, Frank i Daryl będą wszyscy teraz w mecie, więc dzięki temu po prostu Clancy'emu będzie się dużo łatwiej nabijać. No i na pierwsze miejsce postanowiłem dać Daryla, po prostu wydaje mi się, że ten buff sprawi, że będzie on jednak najmocniejszą postacią w grze. Nie jestem tego na 100% pewny, ale wydaje mi się, że jednak tak będzie. Grałem już jednego, nie, dwa scrimy i w sumie Daryl miał prawie cały czas bana, bo po prostu jest on mega toksyczną postacią. Nawet jeden raz moi oponenci wzięli go na bardzo otwartego banty, czyli na, chyba to się nazywa kryjówka po polsku i no było, no przegrali, ale to tak ledwo przegrali, no bo mieliśmy 8-bita, który jest bardzo spoko na właśnie Daryla, no i po prostu ten Daryl naprawdę nas trochę rozwalał. On chyba nawet teraz stawił nas wszystkich trzech, więc po prostu to trochę świadczy o tej postaci. Więc to tyle, jak chodzi o ten odcinek. Jeżeli wam się przydał, jeżeli wam się spodobało, możecie zostawić suba, łapkę w górę, jakiś może miły komentarz i widzimy się w następnym filmie. Yo!